Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
A kto?
Nasze mamy!
Kocham cię, mamo, i dziękuję, że jesteś. Kocham cię, mamo, za to, że jesteś obok. Kocham cię, mamo, za wszystko, co robisz.
Kocham cię, mamo, za to, że ty o mnie nie zapominasz.
Kocham cię, mamo, że mnie nauczyłaś chodzić.
Mama krząta się w kuchni od rana, myśli wciąż o niebieskich migdałach. Gdy pytamy, co ugotowałaś, dla was piecze nos hipopotama. Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Błądzi myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zrywa kwiaty i sól sypie do herbaty. Nasza mama niezwykła kucharka, krokodyla wrzuciła do garnka. Krasnoludek wpadnie do sałaty, a w piecu piecze się zegarek taty. Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Błądzi myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zrywa kwiaty i sól sypie do herbaty. Ten krokodyl to uciekł do ogródka, szybko to chciał zjeść krasnoludka. Choć zegarek czuje się fatalnie, to obiad miał dziś bardzo punktualnie. Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Błądzi myślami daleko, codziennie przypala mleko. Na łące zrywa kwiaty i sól sypie do herbaty.
Kocham cię, mamo, za twoje serce. Kocham cię, mamo, za to, że zabierasz mnie na nocne spacery. Kocham cię, mamo, za to, że mnie urodziłaś i się mną opiekujesz.
Kocham cię, mamo, za dobre obiadki.
Ja ci nie dam, mamo, gwiazdki z nieba, bo ci wcale.
Gwiazdki nie potrzeba. Ja ci nie dam, mamo, krokodyla, bo on wcale życia nie umila. I nie kupię ci nowego kosmetyku, bo ich przecież na półeczce masz bez liku. I nie kupię ci sukienki ani futra, ale za to, za to już od jutra. Bardzo czule i serdecznie cię przytulę, szanci zetrę i posiekam ci cebulę, swój pokój z, z, posprzątam zupełnie sam, a wieczorem na dobranoc buzi ci dam.
Kocham cię, mamo, za twoje bajki o kocie, który nie palił fajki. Kocham cię, mamo, bo serce twoje bije tak samo jak serce moje.
Kocham cię, mamo, wiesz o tym przecież, chyba najbardziej na całym świecie. Wszystkiego jednak nie umiem zliczyć, lecz ty wiesz, czego pragnę ci życzyć.
Kochana mamo, zacznę zwyczajnie, że z tobą w domu jest bardzo fajnie. I w deszczu, i w słote, w smutku, w radości wspierasz i uczysz życia w miłości. Dzisiaj za wszystko chcę ci dziękować i skromny bukiet kwiatów darować.
To jest bukiecik dla mamy, malutki, aby odpędził smutki, żeby jej kwitł i w zimę, i w lecie, nawet wówczas, gdy śniegiem miecie. Jeden kwiatek to uśmiech, drugi to miłe słowo, trzeci to pomoc dla mamy, gdy sprzątamy lub naczynia zmywamy.
Czy to dzidziuś, czy przedszkolak, nastolatek, czy małolat, każdy dzisiaj bez wyjątku chce dla mamy być w porządku. I ja dzisiaj bardzo chcę, żebyś uśmiechnęła się, droga mamo, dziś twój dzień.
Na stronach kalendarza świątecznych dni jest mało, a szkoda, co tu robić, by świąt nie brakowało. Lecz jeden dzień szczególny swym blaskiem kusi. Dla jednych to dzień matki, a dla mnie dzień mamusi.
Sto lat, mamo, dziś twój dzień. Sto lat, mamo, kocham cię.
Mamo, mamo, cóż ci dam? Małe serce, które mam, a w tym sercu róży kwiat. Mamo, mamo, żyj sto lat.
Dużo mamie mówić miałem, lecz gdy biegłem, zapomniałem. Więc mamusiu, nastaw uszka i posłuchaj mojego serduszka. Niech ci powie jego bicie, że ja kocham cię nad życie.
Za to, że zawsze jesteś przy mym boku, za to, że wskazujesz drogę mi w mroku, za to, że dni moje tęczą malujesz, dziś, mamo, z całego serca ci dziękuję.
Za twe czułe serce, za mądre nakazy, w dniu twojego święta dziękuję sto razy.
W dniu Twojego święta chciałam Ci powiedzieć, że Ty dla mnie jesteś najlepsza od
Ile kwiatów w maju, ile szczęścia w raju, tyle radości i słodyczy kochający synek życzy.
Z okazji Twojego święta pragnę, byś była uśmiechnięta, więc życzę Ci, mamo, tego, czego Ty pragniesz dla mnie, wszystkiego najlepszego.
Mamo, mamo, jesteś bombowa, nawet gdy cię boli głowa, więc dostaniesz dziś buziaka od swojego kochanego dzieciaka. Najlepsze życzenia na Dzień Mamy.
Kocham Cię, mamo, przeogromnie, więc jak o Twym świecie mógłbym zapomnieć. Przyjmij więc kwiatek, do życzeń dodatek. Z okazji Dnia Matki mam słowa lepsze niż czekoladki. Kochana mamo, przez serce życzę wszelkich dobroci, których nie zliczę. Za serce Twoje od kiedy żyję, gorąco dla mnie i mocno biję.
Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj mych słów. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Popatrz, mamo, w moje Ujrzysz w nich miłość mą. Nawet bardzo późno w nocy śpiewać będę ci to. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię, ti amo, je t'aime, i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Pewnego razu Kinga spotkała wikinga, mieszkał na obrazku, zrywał się o brzasku i zwiedzał wielkie morza. I Kindze było go żal, a ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś. Pewnego dnia Dorota znalazła w lesie kota, wzięła więc go do domu, zamiast dać byle komu. I świetnie się bawili i w zgodzie sobie żyli. A ja